Dzień dobry, nazywam się Leszek Buczak i bardzo się cieszę, że po raz piąty w cyklu trzydzieści dni, trzydzieści filmów Wyzwanie Serwak mogę zwrócić się do Was. Dzisiaj mam dosyć wredne zadanie. Mianowicie chciałbym zwrócić uwagę na to, że w momencie, kiedy kręcimy filmy, kiedy uczymy się pokonywać własne bariery, kiedy uczymy się wychodzić ze strefy komfortu, musimy też zadać sobie pytanie tak naprawdę, po co to robimy? To znaczy, jeśli rzeczywiście chcesz, żeby twoje filmy były oglądane, musisz również zadbać o to, żeby twój przekaz, co, jakikolwiek on ma być, żeby docierał do twojego odbiorcy. Oczywiście przekaz, na przekaz składają się dwie rzeczy. Jedna to jest treść tego, co masz do, do przekazania, emocje, które są z tym związane, ale bardzo ważnym elementem jest rzeczywista zawartość, pewna ilość słów, które wypowiadasz. Postaraj się, żeby te słowa zostały zrozumiane, żeby ten przekaz, żeby te emocje dotarły, żeby twój słuchacz miał możliwość rzeczywiście je odebrać, żeby nie przeszkadzało mu w tym faflunienie, seplenienie, niekończenie wyrazów i wiele różnych innych błędów, które popełniasz tylko dlatego, że nie zwracasz uwagi na to, jak mówisz. Oczywiście, że dla ciebie wypowiadane przez ciebie wyrazy, które słyszysz tam gdzieś wewnętrznie, są pełne i ty je rozumiesz całkowicie. Szczególnie, że te wyrazy są tylko odzwierciedleniem myśli. Natomiast twój odbiorca, twój słuchacz, no już niekoniecznie to wszystko słyszy. Żeby pomóc w artykułowaniu, żeby wzmocnić i troszeczkę spowolnić prędkość wymowy, trzeba zaprzyjaźnić się z czymś takim. Ten przedmiot pomoże Ci w poprawieniu systemu artykulacji, w lepszym docieraniu do Twojego odbiorcy. Co trzeba z tym przedmiotem zrobić? Jak się pewnie domyślasz, trzeba go po prostu włożyć do ust i z taką przeszkodą mówić. Zdaję sobie sprawę z tego, że brzmi i wygląda to śmiesznie, ale jeśli mimo to będziesz starał się mówić maksymalnie wyraźnie, to dosyć szybko zobaczysz, że twoja dykcja, twoja artykulacja, twoja emisja znacznie się poprawia. Wygląda to tak. Najlepiej wziąć sobie jakiś wiersz, najlepiej dla dzieci, dlatego że wiersze dla dzieci są tak skonstruowane, żeby zawierały wiele zgłosek, które pomagają dzieciom w uczeniu się wymowy. Stąd też wiersze dla dzieci są świetnym środkiem dydaktycznym do nauki. O, widzisz, powiedziałem dydaktycznym, powiedziałem to niewyraźnie i mogło zostać źle, źle zrozumiane.
Moim ulubionym poetą do ćwiczeń jest Jan Brzechwa. I pokażę tutaj, zademonstruję, jak można przeczytać z czymś takim w ustach jego wiersz. To, to coś takie, dobrze by było, żeby to był plastikowy przedmiot o grubości mniej więcej dwóch, dwóch i pół centymetra. Niektórzy zalecają korek. Korek jest fajny, bo rzeczywiście jest miękki i dosyć łatwo go złapać zębami. Natomiast no, mnie nie pasuje ze względów estetycznych. Jakoś tak wydaje mi się, że korek y, pije to wszystko, co tam, co tam na nim jest i po prostu mi nie pasuje, ale to oczywiście twój wybór. Będę czytał wiersz Jana Brzechwy Żuraw i Czapla. Bez niczego w ustach brzmi on tak. Przykro było żurawiowi, że samotnie ryby łowi. Patrzy czapla na wysepce, wdzięcznie z błota wodę chłepce. Rzecze do niej zachwycony, piękna czaplo, szukam żony. A teraz zobaczmy, jak to będzie wyglądać, jak to będzie brzmieć z tą przeszkodą.
Jan Brzechwa, Żuraw i Czapla. Przykro było żurawiowi, że samotnie ryby łowi. Patrzy czapla na wysepce, wdzięcznie z błota wodę chłepce. Rzecze do niej zachwycony: piękna czaplo, szukam żony.
Jak widać, a przede wszystkim słychać, nie jest to łatwe ćwiczenie. I ono nie ma być łatwe. Chodzi właśnie o to, żeby starać się przesadnie artykułować wszystkie zgłoski, żeby mimo tej przeszkody, którą mamy w ustach, żeby nasz odbiorca, nasz rozmówca zrozumiał, co do niego mówimy. Takie ćwiczenia yy, przeprowadzane przez kilka minut, do dziesięciu minut dziennie, bardzo szybko przynoszą bardzo dobry rezultat. Yy, oczywiście nie jestem mistrzem wymowy yy, i nie chcę tutaj, żeby ktoś mówił, no tak, tutaj nam gościu mówisz, że mamy pięknie mówić, a sam tam faflunisz i, i seplenisz. Oczywiście, ja nie dlatego to mówię, że uważam siebie za mistrza mowy, ale dlatego, że widzę bardzo duży potencjał w przekazie wielu osób, natomiast przeszkodą jest i szkoda, żeby pozostało tą przeszkodą ciągłe mówienie niewyraźne. To tyle w dzisiejszym moim wyzwaniu serwaka. Mam nadzieję, że wszyscy serwakowicze i nie tylko serwakowicze, że wszyscy odbiorcy coś wyniosą z tego dzisiejszego mojego przekazu. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i zapraszam na następny film. Dziękuję bardzo.